Cześć, jak się macie, z tej strony Johna. Dzisiaj zapoznamy się z drugą betą gry U F L, której premiera już wkrótce. Na jakim etapie rozwoju jest potencjalna konkurencja dla F C dwadzieścia pięć? To właśnie dzisiaj sprawdzimy. Ja zagram sobie mecz testowy, zobaczę, co i o ile zmieniło się w stosunku do pierwszej bety, która, powiem szczerze, była jak dla mnie całkiem niezła. Pierwsze śliwki, robaczywki, chociaż piłkarze poruszali się w trochę drewniany sposób, a fizyka piłki nie była zdumiewająca, no to dało się w to grać. Oczekujemy jednak od konkurencji nieco więcej, więc zobaczymy, czy twórcy wzięli sobie do serca porady graczy i cokolwiek zmodyfikowali tak, żeby zauroczyć nas swoim produktem bardziej. Ja już jestem gotowy na crash testy, także przejdźmy do gameplayu. Szukamy oponenta, powinno się to zaraz udać. Tak, znaleziony rywal. Kanso F C, no akceptuję. Zobaczymy, co na mnie Kanso przygotuje. Mój Kevin De Bruyne jest gotów, u niego Cristiano Ronaldo. Nie wygląda zbyt autentycznie ten Cristiano. Mam wrażenie, że grafika może się jeszcze poprawić. Co prawda fryzura Kevina odwzorowana cudownie, ale nie samą fryzurą człowiek żyje. Dobra, przypomnijmy sobie, jak to wszystko chodzi. Bardzo mi się nie podobało, że piłkarze po przyjęciu piłki dostawali takiego dziwnego boosta do tempa. Może to już zostało naprawione. Podania wciąż wydają się iść po konkretnej linii. Taką mają z góry założoną trajektorię.
Kevin De Bruyne.
To nie do końca mi leży. Podanie. O Jezus, ja mam Lukaku na ataku. No dobra. Tam chciałem. Na pewno na plus tej gry mogę zaliczyć to, że więcej się dzieje w środku pola.
Is up any doubt. Definitely offside, young lad. What a superb pass.
Rzeczywiście można sobie porozgrywać.
Lots of options for him.
Ta gra nie jest ukierunkowana na to, żeby jak najszybciej przedostać się na połowę rywala.
Broken into the area.
Można troszeczkę pokombinować, a teraz bramkarze.
Romelu Lukaku.
Bramkarzy muszę bardzo pochwalić, bo w tej grze naprawdę oni potrafią ratować skórę.
Brunetta.
Naprawdę ratują mnóstwo sytuacji jeden na jeden, mnóstwo strzałów z dystansu. Podoba mi się. No i ci obrońcy w starciach z napastnikami naprawdę mają coś do powiedzenia. To nie jest tak, że biegnie na ciebie Cristiano i nie jesteś w stanie nic zrobić. Niesamowite, dwudziesta minuta meczu jest zero zero. Strzał z dystansu.
No danger there. Goalkeeper takes that.
Musimy się roz... O Jezu! Udało się wyprzedzić na pozycji.
Look at the support he's got.
Eee, ciach. Dobra, mamy to, mamy to, Kevin, próbuj, próbuj.
And that's it, but that's the What an effort!
Strzał! No nie! Karny! Naprawdę?
Hmm, so the referee has given the foul, but doesn't think it deserves a card.
<laughs> Nie, te karne są naprawdę szczapy w tej grze. Aczkolwiek ten system mi się całkiem podoba.
Well, he knows best.
Bum. Jest jeden do zera, Kevin De Bruyne.
Given them the lead.
Bramkarz mnie próbował zwieść. Ustawił się na prawym słupku, a ja tutaj na spokoju strzeliłem w środek.
Here's the goalkeeper.
Mogę jakąś panenkę jeszcze odwalić.
Oh, cleverly taken. The goalkeeper misread that
Generalnie mamy to. Kanso przegrywa. To jeszcze się wydarzy w tym meczu.
They need to focus and keep their defence
Emocje jak na grzybach, ale ojej, dobra, mamy to. Nie, naprawdę pod kątem możliwości grania w defensywie, to tu jest potencjał. Choć wszyscy wydają się troszeczkę ze świata Pinokia, troszeczkę duży stosunek drewna do wody w organizmach moich zawodników, tak mam wrażenie.
Now, let's have a closer look. Ah, yes, the officials got it right. He was offside.
Ale nie ma tego złego, można to wszystko naprawić.
Kieran Trippier.
Podoba mi się też proporcja wielkości zawodników do samej płyty boiska.
Lunetta.
Wydaje się, że mamy więcej miejsca aniżeli w grze od E A.
Lukaku.
Bardziej mi to przypomina eFootball.
Brian score in the first half.
Plusami i minusami tego oczywiście.
The opposition snatched the ball away. Players make themselves available.
Ale cały czas mam wrażenie, że ja się poruszam w czterech kierunkach, nie? Maksymalnie.
Chiesa. It was an excellent position to have a go from, but he couldn't make it count.
Wreszcie jakiś strzał z mojej strony, ale nie czułem tego strzału. Kierunkowo próbowałem go na prawy słupek skierować, ale no nic z tego nie wyszło.
Cristiano.
Czemu oni tak mocno to zgrywają? Ta piłka wydaje się być piłką lekarską, a nie piłkarską. No. Dobrze, wstawaj!
Callejon.
Tak jest! Tak jest! Trzy obrony.
He denies the striker one-on-one and the ball's out for a corner.
E A F C dobitka już by wpadła, nie? Naprawdę by wpadła.
That is a quality.
No i przerwa. jeden zero z karnego. Chciałem mniej bramek, dostaję mniej bramek, tylko nie w grze od E A. Lecimy z drugą połową tego spotkania.
And they're straight back at it. Their passing game is perfect, but they're wasting valuable time.
Mój Lukaku już gotowy do zrobienia jesieni średniowiecza z tyłka oponenta.
Ronaldo.
Co mi strzeliło do głowy, żeby go ściągnąć?
Gabriel Lunetta. Federico Chiesa.
Dobre podanie. Tutaj się minęli piłkarze.
Dictating the pace.
Ta animacja chyba nie tak miała wyglądać. To jest faul. Ach, powiem szczerze, to nie jest faul. Trochę za łatwo te faule wchodzą. No był, no ale dziwna jest ta animacja. Mam wrażenie, że piłkarze są troszeczkę opóźnieni w reakcjach. Co tu się stało tutaj się?
Callejon.
O Jezus, gdzie jest moja obrona?
Lovely give and go.
Ale spoko. Tapina mi nie zrobi.
Surprise, motherfucker.
A jednak zrobił. No i gol.
What a shot! He's done it just when they were looking for an equaliser.
Łabojko wejdzie na boisko.
Straightforward replacement, like for like.
Potrzebujemy armat. Dobra, Lakaka. Pokaż, że jesteś czerwonym diabłem, chociaż nie wiem, czy to najlepsza ksywa.
De Bruyne. Moving it up through the middle.
Lakaka, gol!
That's the benefit of having the
To jest Lakaka. Wiedziałem, wiedziałem, że on odpali. Albo się spali, albo odpali. Są zawsze dwie opcje z Lukaku.
Here's the replay. Very timely goal for him and his team.
Piękne podanie tutaj.
Got it.
Odwróciłem się tym Kevinem z pierwszej piłki. Strzał na lewy słupek.
Here's another view of it.
Elegancko. Choć ta animacja nie daje takiej soczystości. Ja mam wrażenie, że te kopnięcia nie mają takiej pety, takiej, wiecie, takiego powera.
Thank you, Graham. The hosts take the lead two one. Lunetta.
Dawaj, nie przestawaj.
Look loose. The ball's there. They have the upper hand.
Zgranie do środka, tapin.
No shot means no goal.
Nie.
He shoots.
Tak. Palony. To.
I wonder what he's going to do. Go for power or accuracy? <laughs> For the team's sake, let's hope he's already decided.
What the fuck z tymi karnymi, ty? Ech.
Great goal!
Ale w ogóle decyzja o tej jedenastce to tak totalnie z tyłka. Muszą to naprawić. Oponent się wściekł, nie dziwię mu się. No dobrze, tak na gorąco, co ja myślę o tej grze po tym, jak zagrałem w betę numer dwa? Cóż, wrażenie tego, że cały czas mamy do czynienia z grą, która tak naprawdę szuka swojej tożsamości, pozostało. Ruchy niektóre wydają się bardzo nienaturalne, bardzo drewniane. Mam wrażenie, że fizyka piłki nie jest jeszcze dopracowana, ona się wydaje troszeczkę za ciężka. Strzałom brakuje soczystości, nie bardzo się to czuje. Animacje jeszcze nie są do końca dopracowane. Z pewnością brakuje tutaj takiego wrażenia, że mamy jakiś taki manualny wpływ na to, w którym kierunku leci piłka, czy w którą stronę obraca się piłkarz. To nie jest trzysta sześćdziesiąt w kontekście ruchu zawodników oraz futbolówki, to jest bardziej szesnaście kierunków, tak przynajmniej się to odczuwa. Na pewno na plus można zaliczyć proporcje boiska do piłkarzy, to jest dosyć istotny element. Na pewno interesujące są animacje samych bramkarzy. Była ta jedna sytuacja, gdzie mój bramkarz trzykrotnie interweniował. W F C dwadzieścia cztery to już byłby gol po pierwszym dobiciu. Tego na pewno nie zepsuli w odniesieniu do pierwszej bety. Oczywiście cieszy mnie, że w tej grze nie pada osiemnaście bramek w jednej połowie, bo mm, obrońcy, i to jest zaleta U F L, są w starciach z napastnikami naprawdę zdolni do wielkich poświęceń. Oni po prostu mają tą wymaganą moc, żeby sobie poradzić z większością napastników, chociaż ci najlepsi uciekają tak jak w realnym życiu. Szczególnie podoba mi się to, że można obrońcom rzeczywiście antycypować podanie ze środka pola i gdzieś tam wybiec przed napastnika, żeby odciąć go od piłki. To jest naprawdę coś, e, fajnego, na czym mogą budować dalej. Natomiast spodziewałem się, że troszeczkę więcej się zmieni, jeżeli chodzi o zachowanie piłkarzy w sytuacji budowania kontrataku. Tutaj wciąż wydaje mi się, że to A I zawodników niekontrolowanych, e, nie domaga i musimy wiele błędów w ustawieniu modyfikować i poprawiać na bieżąco sami. Jest więc na czym budować. Ja nie przekreślam U F L na tym etapie, choć wydaje się, że w kontekście wykorzystania pełnego potencjału silnika Unreal Engine tutaj mają jeszcze deweloperzy z U F L-a sporo do zrobienia i sporo do wykorzystania, także trzymam gorąco za nich kciuki, że im się to uda, a tymczasem będziemy oczekiwać na kolejną wersję testową U F L-a. Trzymajcie się i do miłego zobaczyska.